Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, wiem, że to nie jest Kick the Buddy, ale najpierw chciałem zrobić odcinek z, oczywiście, Angry Birdsów. Dawno nie robiłem tego odcinka właśnie z Angry Birdsów, ale no, postanowiłem zrobić drugi. I słuchajcie, jakieś nowe kostiumy można wygrać, a więc oczywiście lecimy. Nie wiem, ile mam kryształków. Prawdopodobnie nie stać na ponowne. A więc no, najwyżej zrobimy sobie reklamę i prawdopodobnie tej świni już tutaj nie będzie. No, dobrze. Teraz strzelam, że będzie coś tutaj. No, właściwie mam to, a więc no nic to nam nie dało. A teraz pójdziemy na to. O, dobrze było. Było blisko. Nawet bardzo blisko. I słuchajcie, ja teraz stawiam, że jej tu nie będzie. I stawiam, że tutaj też jej nie będzie. No. Dobry wybór. Mogę zrobić reklamę, a więc na razie jeszcze nie rezygnuję. Ja wolę najpierw trochę postrzelać. O, teraz to już mamy mały problem. Jak teraz nie strzelę, to będzie lipa trochę. Ale no słuchajcie, spróbujemy. Mamy ogromne szanse. A więc no, niestety nie będziemy lamusami. Zaryzykuję. I no myślę, że nam wyjdzie. A więc no, ja powiem tylko tyle, że oby by nam wyszło. Bo jak nie, to ja się normalnie załamię. Uff, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, i teraz już... Dobra, wychodzimy, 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 bo ja coś czuję, żebyśmy sobie nie dali rady. I przegralibyśmy nawet kostium fajny. A więc nie, ja wychodzę, ja wychodzę, niestety. Dobra. Nie jest tak źle. Pyk. O! Słuchajcie, same dobre wybory ja robię. Nie dość, że kostium mam fajny. O. Kostium fajny tutaj. No i ogólnie tutaj też mamy fajne dosyć kostiumy. Tutaj jakiś list mamy. Find out more. Nie, nie chce mi się. Nie, nie chce mi się, ja właściwie to nie, nawet nie wiedziałem, co się stanie, jak ja na to kliknę, ale okej, dobra. To będzie mocne, jak trafię. No nie. Niestety raz tu trafiłem 700. A więc no, wiecie. Coś czułem, żeby było dla nas dosyć bardzo dobrze. By nam to wyszło, ale niestety. A więc no, jest git.
Bardzo dobre wybory i tak dalej. A więc słuchajcie, teraz lecimy z... No, mam bardzo dużo tych rzeczy w stylu tego czegoś do orła i tak dalej. Bardzo tego dużo, z 50, jakby to policzyć razem, a właściwie to nawet więcej niż 50, jakby to razem policzyć. Choć policzę. No dobra, nawet nie muszę liczyć, po prostu więcej niż 50. Spróbujemy to zrobić bez... Dobra, wyjdę i użyję jakiś ze dwóch supermocy, może trzech, bo jest trochę dużo tego. Właściwie to nawet czterech. Nie spodziewałem się tego. Dobra, tak to robimy. Teraz robimy to tak. Okej, lecimy. Mamy tego aż 6, a więc mały problemik. Nie jestem zadowolony. Ale wiem, że jestem zadowolony z tego. I z tego też. Bo to bardzo dobry wybór. Ten, co ja go przed chwilą zrobiłem, i bardzo dobrym wyborem będzie też ten. I teraz oczywiście zrobimy ten wybór. No i już. Słuchajcie, jest bardzo dobrze na razie, dobrze nam idzie, ale teraz mamy mały kłopot. A właściwie to dosyć duży, a więc zrobimy to tak. Do widzenia. Sayonara. Dobra. Jak już mamy to za sobą, to lecimy z kolejnym i to jest już bardzo łatwe. Jeżeli nasz, wiecie, jeżeli nasze Angry Birdsy by były trochę bliżej, to by było to takie proste, że ja nawet nie mówię. Ale i tak jest, tylko że musieliśmy na to zmarnować aż dwa. A myślałem, żeby nam poszło aż jeden. Choć właściwie dobrze, że wygraliśmy przynajmniej. No ale okej, pyk. Myślałem, że wszystkie świnie polecą. Ale słuchajcie, teraz najlepszym sposobem będzie to. No i już. Teraz została tylko nam ostatnia. Ale no, z ostatnią to tak prosto pójdzie, że... No właśnie. Dobra, weźmiemy sobie, użyjemy kaczki, która jest w ogóle tym razem niepotrzebna nam do niczego. Ale no, Terence jest potrzebny akurat. Bez niego byśmy prawdopodobnie przegrali. A więc no, opłacało się pana Terensa wziąć, choć nie mieliśmy wyboru. No ale tak czy siak, Terence nam pomógł. I słuchajcie, ja mam ogólnie, wiecie, wszystkie te, wiecie, No, ptaki, Angry Birds, a więc no niestety już nie będziemy dostawać kluczy. Ale możemy mieć challenge. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym koksem. Wziąłem sobie tym razem 3, bo zauważyłem, że tu będzie trochę mniej niż wtedy. Pyk. Do czego nam to było potrzebne? Dokładnie do niczego. Ale chciałem to zrobić tak dla zabawy. Pyk, pyk i pyk. I po co to nam było? Do niczego, tak jak wtedy. Pyk, dobra. Bomba nam akurat była potrzebna. Do czego? Do wszystkiego. I tutaj to już mamy mały problem. Kaczka nam się przyda. I kaczka ich prawie załatwiła, tylko że szkoda, że prawie. Bombę zużyjemy na to. Na to użyjemy. Pyk. I teraz wystarczy nam tylko zrobić to. I już mamy to za sobą. Pyk. No. Spoko, trzeba mieć przemyślane strategie na te świnie. A więc no. Teraz Terence rozwali nam to. I jeszcze to. No. No i właściwie to zostały nam ostatnie dwa. No i to już załatwimy tym Leonardem. Przyda nam się. I zrobimy to tak. Dobrze, że to tutaj poszło, a nie tam, bo byśmy mieli trochę przekichane, ale no. Jest gites. Oh my goodness. Lecimy z tym. I teraz lecimy z tym. Szybko używamy. O, daliśmy radę. Była na to tak mała szansa, że naprawdę to by był cud. Cud miód. I słuchajcie, lecimy tak. Dobra, teraz jak pójdziemy tutaj, to tutaj o. Pyk. I właściwie nic nam to nie pomogło, a my nie mamy już planców. Znaczy, planców zawsze mi się myli. Plancy i Angry Birdsy. No. Bardzo często nawet.
Dobra, a więc no, słuchajcie, to właściwie tyle do pokazania. Chciałem wam tylko to pokazać. Za niedługo oczywiście ten odcinek z Brawl Talkiem. I teraz zrobimy sobie ten odcinek z Kick the Buddy, a więc no. Trzymajcie się i... O, jeszcze sobie to otworzymy. Dobra, słuchajcie, tutaj... Kurczę, był legendarny. Ile w tym legendarnym? Jezus Maria! Dobra, szkoda, że nie poszliśmy na środek, no ale pech. Dobra, słuchajcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale. Ja się z wami żegnam. Cześć!